Witajcie kochani! Dzisiaj mam dla Was ulubieńców stycznia. I od razu na samym początku mogę powiedzieć, że będą to kosmetyki głównie do pielęgnacji. E, takie, których używam na co dzień bądź okazjonalnie, można powiedzieć. No to co? Myślę, że możemy zaczynać i mogę Wam pokazać, co takiego, co takiego używam i co takiego lubię. I pierwszym produktem, który chciałabym Wam pokazać, to jest, są ampułki do włosów marki Kerastase. Taka oto ampułka. Jest to ampułka Vita-Ciment. Jest to ampułka odbudowująca do włosów, przeznaczona do włosów zniszczonych po dekoloryzacjach i innych różnych zabiegach, które, które wiadomo niszczą włosy. A moje włosy po, po tych moich eksperymentach, dekoloryzacjach, fioletowych włosach e, są zniszczone i są suche przede wszystkim. I ta ampułka jest naprawdę, naprawdę niesamowita. Włosy, włosy po jej użyciu są miękkie, e, normalnie się rozczesują, układają. E, jestem zachwycona tym produktem, bo powiem Wam, że próbowałam już wszystkiego i naturalnych sposobów również próbowałam i one nie działają niestety. Przynajmniej te, które, których ja próbowałam. A i ta ampułka spełniła wszystkie moje oczekiwania odnośnie pielęgnacji włosów. Więc na mokre włosy umyte nakładam tą ampułkę, noszę ją jakieś dziesięć minut na włosach, potem do tej ampułki nakładam maskę, jakby dokładam maskę do tej ampułki i po następnych <laughs> dziesięciu minutach wszystko razem spłukuję z włosów i jestem bardzo zadowolona z takiego połączenia. Ja tak stosuję te kosmetyki. Oczywiście najprawdopodobniej można je stosować inaczej, bądź nawet powinno się je stosować inaczej, ale ja je stosuję tak i ja z tego, z tego połączenia na moich włosach jestem bardzo zadowolona. I naprawdę włosy są miękkie, nawilżone i odżywione. A przecież o to chodzi, żeby były miękkie, nawilżone i odżywione. A że ja lubię zmieniać kolor włosów, no to wiecie, muszę, muszę <laughs> jakoś sobie radzić później z tymi włosami. Kolejnym produktem, który chciałabym Wam pokazać, to będzie produkt do ciała. A będzie to balsam brązujący z Ziai. Taki oto balsam brązujący z olejem z orzechów brazylijskich i makadamia.
Brązujące mleczko do ciała, nawilżająco odżywcze. I po pierwsze, to jest prawda, że balsam jest przyjemny w użyciu. Nie brązuje zbyt mocno, przez co jest mniejsze prawdopodobieństwo, że porobimy sobie nim brzydkie plamy. Oczywiście, jeżeli chodzi o dłonie, to wiecie, to jednak trzeba ostrożnie nakładać każdy produkt, który ma brązujące w nazwie. Um, ale uwielbiam ten balsam, naprawdę bardzo polubiłam się z tym balsamem, głównie z jednego powodu. Po pierwsze, nie ma tak intensywnego zapachu jak większość samoopalaczy czy balsamów brązujących. Po drugie, ja mam e, skórę oliwkową i jakiego bym samoopalacza nie użyła, tak każdy podbija mi żółte tony. I po prostu po użyciu większości balsamów brązujących wyglądam, jakbym była chora. Po prostu jestem żółta. E, a po tym balsamie nie jestem żółta. I to jest fajne, że ta opalenizna u mnie po tym balsamie e, wygląda naprawdę naturalnie. I jeżeli, jeżeli macie taki sam problem z balsamami brązującymi jak ja i wszystkie żółte tony w skórze Wam podbija, to proponuję spróbować tego balsamu. Zaleta jeszcze jego jest taka, że jest niedrogi, a że ja nie lubię na samoopalacze wydawać fortuny, to, to bardzo się polubiłam z tym, z tym produktem z Ziai właśnie. Kolejny produkt, który bardzo chciałabym Wam pokazać, to w ulubieńcach roku był ręczniczek do demakijażu e, twarzy, a teraz mam rękawice od Makeup Revolution do demakijażu twarzy. I robię dokładnie to samo, co Wam mówiłam, czyli myję mleczkiem e, do mycia e, twarzy całą twarz dokładnie z oczami, a następnie tym, tą rękawicą bądź ręczniczkiem, który Wam pokazywałam w ulubieńcach roku, e, zwilżonym zmywam wszystko z twarzy i, i mam kompletny demakijaż zrobiony bez y, zbędnego męczenia się przy wykonywaniu tego zabiegu. To jest ekstra, powiem tak. Naprawdę y, moja codzienna <laughs> pielęgnacja y, skóry y, jest zdecydowanie lepsza dzięki, dzięki y, takim ręczniczkom i rękawicom. Jestem zachwycona tym produktem i na pewno szybko z niego nie zrezygnuję, jak w ogóle z niego zrezygnuję. Kolejny produkt to jest krem do paznokci marki Alessandro z pomidorami i truskawkami. Dosyć nietypowe połączenie, ale to jest taki kremik do paznokci. Jak odkręcimy, w ogóle jest odkręcany, a nie zdejmowany, przez co mamy pewność, że to, to zamykanie nam nie wypadnie, jak wsadzimy go do torebki. Pachnie truskawkami, a nie pomidorem. Um, Taki oto kremik, który możemy nakładać właśnie na, na skórki, prawda, przy paznokciach. Jest dosyć tłusty, ładnie się utrzymuje, ale ładnie też nawilża okolice skórek. Naprawdę bardzo przyjemny produkt i fajnie jest mieć go w torebce, w torebce pod ręką, kiedy właśnie te skórki są takie przesuszone. A ja przez to, że na co dzień, na co dzień jestem wizażystą, tak? Pracuję jako makijażysta, maluję różne, e, różne osoby. E, mam tendencję do używania dużej ilości produktu antybakteryjnego do rąk i przez to, e, przez to właśnie najczęściej skórki i dłonie moje są bardzo wysuszone, więc jestem uzależniona od produktów typu kremy do rąk i właśnie kremy czy oliwki do skórek i ten produkt bardzo mi się spodobał, bardzo lubię go mieć w torebce i na przykład po całym dniu planu zdjęciowego wsmarować sobie ten produkt po prostu, e, po prostu w skórki, kiedy moje dłonie już mają serdecznie dość różnych e, produktów do dezynfekcji, tak. I kolejne, kolejne produkty, które chciałabym Wam pokazać, to produkt do makijażu zostawię sobie na koniec, bo mam jeden. <coughs> A teraz skupmy się na pielęgnacji dalej. Produkt, który lubię, ja go lubię już od dawna, ale jakoś tak dawno go nie używałam i ostatnio przypomniałam sobie o jego istnieniu. I przypomniałam sobie o tym, że kiedyś ten produkt bardzo mi się spodobał i postanowiłam sobie zrobić prezent. I sprawiłam maskę pod oczy z Estee Lauder. To są takie płatki, które naklejamy pod oczy. Po pierwsze, fajne, fajny jest ten produkt dlatego, bo go nie widać. Jak nakleimy go pod oczy, to stapia się z naszym kolorem skóry, można powiedzieć. Te płateczki są takie cieniutkie, że w ogóle nie widać, że mamy coś pod oczami. Więc możemy bez obawy chodzić po domu i nie straszyć domowników maseczką na twarzy, <laughs> mając ten produkt. To jest fajne. Po drugie, um, po drugie naprawdę jest przyjemny, nawilżający oczy po całym dniu, jeżeli mamy jakiś naprawdę ciężki makijaż na twarzy na wieczór, zrobić sobie taką maskę. Oczywiście nie codziennie, prawda, bo maski nie są po to, żeby robić je codziennie. E, nałożyć coś takiego po, nie wiem, po ciężkim tygodniu, tak, <laughs> noszenia makijażu. Um, działa regenerująco, działa nawilżająco. Ja bardzo, bardzo lubię ten produkt i naprawdę ta skóra pod oczami jest taka wypoczęta po jego użyciu. I testowałam naprawdę dużo, dużo płatków różnych pod oczy. Jeżeli macie jakieś swoje typy, to polećcie mi w komentarzach, bo ja chętnie przetestuję. Testowałam tych płatków naprawdę dużo i te są moim zdecydowanym faworytem, jeżeli chodzi o tego typu płatki, ale jeżeli mi poddacie jakieś, których jeszcze nie testowałam, to chętnie je przetestuję i zobaczę, czy będą mi się podobały.
Kolejny produkt w ogóle. Jest to produkt marki doktor Jart i jest to maska nawadniająca. Ja Wam tutaj przeczytam opis od tej maski. To jest taka oto maska. Ja ją w ogóle dostałam od mojej kuzynki w prezencie pod choinkę i zakochałam się w tej masce całkowicie. Stworzona, by głęboko nawadniać, wzmacniać i chronić naturalne nawilżenie skóry. Głęboko nawadniająca maska Water Jet. Jest to taka maska w płatku, tak, że wyjmujemy ją z opakowania i nakładamy cały taki płatek na twarz. I ja, robi, ja ją stosowałam tak, no oczywiście stosowałam ją na kilka razy, bo hmm, wiadomo, to nie jest, to nie jest tani produkt niestety. I robiłam tak, że używałam jej tak, trzy razy jej użyłam. Z jednego takiego opakowania, że wiecie, zdejmowałam z twarzy, wsadzałam z powrotem do opakowania, bo tamten y, y, płyn, którym jest nasączony ten płatek, y, jeszcze zostaje często w opakowaniu, więc wkładam do opakowania i nakładam jeszcze raz potem. Um, I po użyciu tej maski robię tak, że używam tej maski, prawda, zdejmuję ją, poczekam, aż ten cały produkt się wchłonie w twarz i na wieczór nakładam sobie olej, e, olej różany albo olej brzoskwiniowy. Super efekt. Jestem zadowolona, a w ogóle teraz sobie jeszcze kupiłam e, rozświetlającą. A tak właściwie to tutaj jest napisane, że to jest efekt rozjaśnienia skóry i wyrównania przebarwień. Maska z mikrowłóknami. E, taką sobie jeszcze sprawiłam, ale przyznam, że jej jeszcze nie używałam, także nie będę się wypowiadać, czy mi się podoba, czy mi się nie podoba. Tamta nawadniająca bardzo mi się podoba, a tą sobie przetestuję może dzisiaj na przykład. <laughs> Kolejny produkt to jest w ogóle produkt, którego używam w swojej makijażowej e, walizeczce. Już to o, korek się pojawił gdzieś e, w, ka w kamerze. To jest produkt, którego używam w walizeczce i zawsze go wożę przy sobie. Jest świetny, bo jest to do skóry wrażliwej produkt i jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby kogoś ten produkt podrażnił. Plus do tego nie podrażnia okolic oczu. I jest to yy, płyn micelarny z Biodermy. Mam dwa z moje ulubione tak naprawdę. To jest z Biodermy. Postanowiłam dzisiaj o nim Wam powiedzieć, bo chyba nigdy nie wspominałam na ten temat nic, że, że stosuję ten produkt i wożę go ze sobą w walizce. E, I drugi, który bardzo lubię, to jest też do cery wrażliwej z Garniera. E, no, to są moje dwa ulubione płyny micelarne i naprawdę nie zdarzyło mi się, żeby, żeby ten płyn kogokolwiek podrażnił, żeby, żeby cokolwiek się z nim działo, bądź żeby skóra była nadmiernie podrażniona przed wykonaniem makijażu.
Jest y, rewelacyjny ten płyn micelarny. Następny produkt do pielęgnacji to jest y, krem do rąk. Cedrowy balsam do rąk. Chroni, regeneruje skórę, przywracając jej komfort, zdrowy wygląd. Syberyjski olej cedrowy głęboko odżywia i nawilża skórę. No, to jest taki kremik do rąk. Po pierwsze jest fajny dlatego, bo jest fajny. Nie, naprawdę nawilża, szybko się wchłania, nie jest zbyt tłusty, e, ma bardzo przyjemną konsystencję w użytkowaniu. Do tego jest to produkt, który jest niedrogi. Jedyne, co mi się w nim nie podoba, ale widziałam tam jeszcze jedna rzecz, e, to jest jego zapach. Ma taki sosnowy zapach trochę. <clears throat> I nie do końca mnie ten zapach przekonuje. Ale poza zapachem e, naprawdę to jest chyba jeden z najprzyjemniejszych kremów drogeryjnych, jaki do tej pory używałam. I na pewno kupię następne opakowanie tego produktu, tylko już w tym drugim zapachu. Przez to, że e, <laughs> właśnie, z powodu. Najprzyjemniejszy, dlatego tak uważam, że jest najprzyjemniejszy z dwóch powodów. Nie jest zbyt, zbyt ciężki, e, przez co szybko się wchłania i nie mamy takich, wiecie, tłustych, nieprzyjemnych dłoni. E, po drugie, naprawdę fajnie nawilża. Nawet przy tych mrozach, które aktualnie panują za oknem. No i ostatni, ostatni mój ulubieniec to jest Glow Kit That Glow z Anastazji Beverly Hills. Cudowna paleta rozświetlaczy. Naprawdę te rozświetlacze są piękne. Pięknie się błyszczą. Ja uwielbiam je wozić ze sobą w walizce, dlatego, bo mam tu cztery odcienie. O, jeszcze raz pokażę Wam do kamery. Mam tu cztery odcienie. Mam od najjaśniejszego odcienia do y, ciemnego odcienia, nawet takiego dość opalonego, więc mogę sobie te kolory dostosować do każdej karnacji. Jeżeli oczywiście używam ich, jeżeli potrzebuję mocnego błysku, tak? Jeżeli nie potrzebuję, to używam innych rozświetlaczy, które nie mają takiego mocnego błysku jak osławiona Anastasia Beverly Hills. Um, ale bardzo mi się podoba to, że w jednej palecie mam cztery bardzo uniwersalne e, odcienie pasujące mi do różnych e, typów karnacji. I dlatego ten produkt tak mi się podobał. E, tak mi się podoba. E, podo- podoba, tak. E, I, I co ja miałam powiedzieć? Nie wiem, co miałam powiedzieć. A! Miałam powiedzieć, że jest trwały. Jest to trwały produkt godny polecenia. No i wszystko mam w jednej palecie i nie muszę, prawda, wozić wszystkiego w milionie różnych małych opakowań. Wszystko mam tutaj, o tak, w paletce pod ręką. A propos tych bardzo intensywnych rozświetlaczy, ale mam jeszcze pięć różnych, także wożę ze sobą wszystkie. Nigdy nie wiadomo, co, co akurat będę chciała użyć, prawda? <laughs> No. To tyle z ulubieńców, kochani. Um, wszystkie produkty, które teraz wymieniłam, znajdziecie w opisie pod spodem, tak? Ja, ja wszystkie produkty Wam opiszę i, i powiem, co to jest i e, też postaram się podpowiedzieć, gdzie je kupuję, bo niektóre to ja kupuję na Allegro, prawda? Jak mi się gdzieś uda upolować taniej, to, e, to kupuję taniej, tak? E, wiadomo, oszczędność <laughs> przy moim zakupoholizmie to jest, to jest, to jest całkiem przydatne. No i to by było na tyle. Jeżeli dzisiejszy filmik Wam się podobał, to dajcie koniecznie kciuka w górę, zostawcie komentarz pod filmikiem, ja chętnie odpowiem na Wasze komentarze. Żegnam się z Wami, życzę miłego wieczoru i zapraszam Was za tydzień na następny filmik, kochani. Buziaczki.